Kaszëbsczi Idol.
Witam Państwa bardzo gorąco na falach Radia Kaszebe. Bartek Kunc przy mikrofonie. No i jak to bywa właśnie w tym czasie, audycja Kaszubski Idol. To audycja mówiąca o konkursie, konkursie, który wkracza w fazę naprawdę bardzo, bardzo zaawansowaną. Od poniedziałku ruszą castingi, będzie można przyjść, sprawdzić swoją umiejętność, jeśli chodzi o śpiewanie, no i przede wszystkim wypróbować swoich sił na scenie muzycznej. W dzisiejszej audycji, jak to zawsze mam w zwyczaju, mam również gościa. Jest ze mną dyrektor programowa Festiwalu Videoklipów Kaszubskich, Lilia Wilczyńska. Witam.
Witam Cię, Bartłomieju, witam wszystkich słuchaczy Radia Kaszebe.
Lilia, dzisiaj zaprosiłem Ciebie do studia, ponieważ rozmawialiśmy już z wcześniejszymi moimi gośćmi o wielu rzeczach, jakie są ważne w karierze artystów, jakie są ważne w karierze kaszubskiego wykonawcy, który staje na scenie. Dzisiaj chciałbym też trochę porozmawiać o tej stronie telewizyjnej, o tym, jak taki artysta powinien się umieć zachować, czy powinien się umieć zachować, czy tego się można nauczyć, czy to ma się we krwi, jeśli chodzi o wywiady telewizyjne. Ale chciałbym też, żebyśmy sobie porozmawiali o tym, czy teledyski są ważne w karierze muzycznej. Wy, jako Telewizja Kaszuby, przygotowujecie drugą edycję Festiwalu Videoklipów Kaszubskich, prawda?
Dokładnie i właśnie ten festiwal wideoklipów kaszubskich pokazuje, jak to jest bardzo potrzebne. I nie tylko w pracy dziennikarza telewizyjnego, nie tylko w przekazie telewizyjnym, gdzie niezbędny jest obraz, ale również w jakiejkolwiek formie, czy też poprzez portale, czy w ogóle jeżeli chodzi o dotarcie do publiczności, teledyski są bardzo istotne.
Kto wygrał pierwszą edycję?
Zespół Fukus, to jest wejherowska kapela z utworem Na piwo.
No w takim układzie, proszę Państwa, teraz na antenie Radia Kaszebe zespół Fukus i piosenka Na piwo. Przypomnę, to są laureaci pierwszej edycji Festiwalu Videoklipów Kaszubskich. Zostańcie z nami, będziemy o festiwalu i o wideoklipach dużo dzisiaj rozmawiać.
Pòjta, chłopi! Tabakã so zażëjemë, a piwò ju czekô. Czej dzéń piãkny je, ga słuńce przëgrzéwô, jô wiém zarô, że w chëczë nie mdã sedzôł dzys, chòc białce skòżdżë, do jizbë mie wòłô, jô kùtuszkò gnóm, le do krómù mùszã jic. Na piwò, na piwò, ju wszëtcë są przëszłi. Na piwò, na piwò, na piwò, terô Franc tu na Józef piją piwò. Jo wszëtcë są na Ka sã sadną, òtemkniemë so, kòżdi trzimie bùdlã swą. W tim Franc wrzeszczi: zdrzë, tec białczi tu jidą. Jem nie wiedzôł, że jaż tak chùtkò mòżna gnac. Na piwò, na piwò, ju wszëtcë są przëszłi. Na piwò, na piwò, na piwò, terô Franc tu na Józef piją piwò. Pòjta, pòjta, pòjta na piwò! Józef, pòj sã! Dobieglë më jaż w sóm las, dze za strëgą, i kòżdémù z naju wzór wisy wnetkò pas. I cëż z tegò? Nick, le mómë jesz piwò. Napijemë sã, białczi nie nalézą nas. Na piwò, na piwò, ju wszëtcë są przëszłi. Na piwò, na piwò, na piwò, terô Franc tu na Józef piją piwò.
To była piosenka zespołu Fukus. Jeśli chodzi o audycję Kaszubski Idol, dopiero się rozkręcamy. Zostańcie z nami, wracamy po krótkiej przerwie. Wtedy zaczniemy rozmowę z Lilią a propos tego, jak powinien wyglądać kaszubski wideoklip i co tak naprawdę fajnego mamy tu na Kaszubach, co warto w wideoklipach pokazywać. Zostańcie z nami, Radio Kaszebe, Kaszubski Idol.
Konkurs muzyczny Kaszubski Idol realizowany jest dzięki dotacji Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji.